Przed snem powiedz Bogu te trzy zdania. Ostatnie jest wyjątkowo ważne. Pierwsze zdanie. Dziękuję. Dziękuję Ci za wszystko, co dziś dla mnie uczyniłeś, nawet za to, czego nie zauważyłam, bo Ty mnie chroniłeś, prowadziłeś i otaczałeś opieką. Drugie zdanie. Jeśli dziś byłam słaba, popełniłam błąd albo w pośpiechu zapomniałam o Tobie, proszę, przebacz mi. Oczyść moje serce, abym jutro mogła lepiej Ciebie kochać i lepiej kochać mojego bliźniego. Ostatnie zdanie. Proszę, chroń nas tej nocy, mnie, moją rodzinę i nasz dom. Niech zaśniemy w Twoich kochających ramionach i obudzimy się pełni pokoju i radości. Drogi Panie, kocham Cię, Wszechmogący Boże. Chcę udostępnić tę modlitwę, aby Twoje święte imię było uwielbione. Amen. Jeśli i Ty chcesz zasnąć przy tej modlitwie, napisz w komentarzu Amen. Może ktoś dziś bardzo potrzebuje tej pięknej modlitwy. Udostępnij ją dalej. Jeśli chcesz otrzymywać więcej błogosławieństw od Boga, zapraszam do naszej darmowej grupy nauki. Kliknij link w moim profilu albo napisz do mnie wiadomość. Prześlę Ci link. Niech Bóg Wszechmogący obdarzy Cię pokojem i radością.